Czy się ma z strony jasne, a jak chcieliście, to na pięć subskrypcji zagramy w te straszne obby, ale już wcześniej nie, nie graliśmy, więc ze mną dzisiaj jest mój, chyba miał tu przyjść kolega Erykollo. Właśnie nie wiem, gdzie on jest. Szukam go gdzieś. Aaa! I spróbuję się też wczuć w rolę, więc ja wam nie przeszkadzam. Zapraszam do oglądania. No więc
Tam patrz, co się dzieje. Wyszliśmy głowę jakąś smażą czaszkę. Ja tutaj na pewno na pizzę nie przyjdę.
może chodźmy, no to musimy jakoś uciec. O! Czy tylko ja zjeżdżam?
Ja też.
Welcome to your
Your?
doom, czyli grób. Co on tu daje? Mięso z ludzi.
Co on?
O, a! Uważaj. I teraz.
Biedni ludzie. Ja tu, Adam, stąd uciekam.
Go back now.
Ja...
He's, he's here.
Nie, nie da się złapać, błagam.
On tu jest, on tu jest. He's here, czyli... Dobra. On tu jest. Ale kto? O co im chodzi? I can see you. No you can. On tu jest! Eryk!
A, nie, nie, ja nie chcę zostać złapany, proszę.
Ja chodzę tam, gdzie są... Ej, ale on jest szybszy! Tylko on mnie złapał?
Mnie też.
Musimy chodzić po tych pizzach. Dobra, szybko, szybko. Tam jest, tam jest, tam jest. Po pizzach, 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 po pizzach.
Goni mnie, pomocy.
On jest troszkę szybszy, ale jeżeli będziemy... O!
Jest.
Dobra, mieliście już jednego jumpscare'a.
Przestraszyłem.
Wow.
Nie zjadł mnie. Dobra.
Ej, przecież to jest niemożliwe do, do zrobienia.
Uff, spaliłem się w kwasie, jakby jestem cały brudny, chociaż nie będzie chciał mnie dotknąć, zjeść.
No i co? A, o róże. Ja nie chcę tam wpaść. Są jakieś toksyny. Nie, nie, nie chcę wiedzieć skąd. On nas widział i ja go widziałem. Troszkę się przestraszyłam. Jezu, Eryk, co tu się dzieje?
Też go widziałem, też, ale, ale bardzo się boję tego typa. Nie chcę zbyt zostać pizzą Eryka. W ogóle W C ty, czekaj, odwróć się.
A! On tam jest w lustrze, on tam jest w lustrze.
Odwróć się, typie, ja się tu załatwiam. Gościu nawet prywatności nie da. Ja uciekam stąd. Adam? Adam? Widzisz to, co ja?
Don't touch. Trzy. Nie, mój kolega Alfred. Znaczy Alfredka.
Ej, Adam, we, wdepnij w pajęczynę, zobaczysz, następny ten, nieważny.
A!
Dobra.
Mega ładnie to jest zrobione, ale trochę tych pajęczyn nie widać.
O, mój przyjaciel, Alf... moja przyjaciółka Alfredka tu zginęła. No przecież jak to zrobić ostatni?
Nie da się, tego w ogóle nie widać.
Moja przyjaciółka, za dużo tu osób. Ta karetka jest za szybka jakaś. A to trzeba przeskoczyć.
Go się nie da, tego parkura. Ja, ja byłem na ostatnim i ciągle ginę.
Jestem tu, Eryk, czekam na ciebie. Co tu trzeba zrobić? Tam spaść? Halo?
No halo, halo. Ale poczekaj, bo ja tutaj nie wyrabiam, ciągle mnie zabije.
Ale gdzie jesteś? Musisz, a nad tym dwoma musisz przeskoczyć po prostu. I co? O! Co to jest? Czy to są kolce? Szybko! To się zamyka. Czekaj, co? A, nie można nadeptywać na te czarne chyba.
Adam, ja nie mogę, przez ciebie też zginąłem.
Nie nadepnij, proszę cię. Co to jest? Czy on jest tam na dole? Sprawdźmy. No, nie wiem, co to jest na dole. Zróbmy to. O! O! Tylko nie spalnijmy, bo nie chciałbym dostać jumpscare'a. O, tutaj na piętnaście subów zagramy w to. Em, też z dźwiękiem, no ale wiesz, latarek nie ma, więc jakby...
Mam nadzieję, że to nie będzie aż tak straszne z dźwiękiem.
Co, ale ta kamerka...
Bo tutaj jest o wiele, wiele, wiele więcej jumpscare'ów moim zdaniem niż tam. Już mamy trzy jumpscare'y, a tam były tylko dwa, co pamiętam.
Up, up, up! On nam każe iść do góry.
Może na tym Coconut by było więcej.
On nam każe iść do góry. Idź w prawo.
W ogóle jakbyście chcieli um, jakiś straszny, co jakiś parkour albo coś.
On tam jest, on tam jest, on tam jest.
Co tu? Get to... On tu będzie. Po pizzach.
Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu. On niech pójdzie. I teraz idę tu. On mi się tu zbagował. Idę tu.
Ja nie wiem, gdzie on, gdzie są.
No on jest za szybki.
A ja nawet nie widzę, gdzie po tych pizzach mamy iść.
A gdzie jesteś? A to są te...
No patrz, tu jest pizza. Tu. Powiedz, gdzie jest następna.
Dobra, on musi przyjść tędy. Teraz mam szansę uciekać. To jest exit, to jest exit. O, jestem tu.
On mnie złapał na samym końcu.
Żyjesz? To dawaj szybko. Hmm. Jesteś?
Spadłem.
Co tu przy You won't escape. Próbujesz uciec. Ty próbujesz uciec, czyli my próbujemy uciec. No raczej co? A co my nie chcemy?
Nie chcę być pizzą, człowieku. Jakby pizza jest smaczna, ale ja chcę żyć, a nie zostać usmażonym.
Dobra, uwaga, no przecież on chce nas teraz usmażyć. Co, co ono jest?
O, nie, nie polecam tej restauracji. A!
Find the crow, crowbar. Musimy znaleźć...
Biedni ludzie zostali powieszeni.
Przepraszam, ale biorę to, wezmę to od ciebie. Bardzo mi się to przyda. I wyważę drzwi. Wyważyłem. Ej, faj, ładna animacja, czekam na ciebie. I klikamy na trzy, cztery. Klikaj ty też.
Klikam.
Ty jedziesz osobną windą. Dlaczego ja zawsze muszę jechać pierwszy?
No, na pierwszy ogień cię wystawiam.
Okej, gdzie się wychodzi? Tam się wychodzi. Szybki cheat i tam nic nie będzie strasznego, oprócz kolców, które mogą nas zgnieść.
To nic nie będzie strasznego, Adam.
No. Kitchen. Ała. Wstałem z kolca.
Ja też, bo nawet nie wiedziałem, o co chodzi. Myślałem, że to się po prostu idzie.
Ała.
No jak? Że to mamy od razu, jak to się, jak to się zgniecie i bieg. Nie da się, Adam.
Ja to... Da się, da się.
To by chyba nie...
Dobra, ja to wyczuwam, ja to wyczuwam. I teraz. Da się. Da się, da się. Ech, dobra, idziemy. Kitchen.
On tu będzie.
No przecież co on tu robi? Czy to, czy to jest jego fabryka?
On tu wrzuca ludzi.
O fuj, on tu zrzuca resztki. Nie, kolego!
Au, au, au.
O!
O, jeszcze żyje.
Czy tam jest Huggy Wuggy?
Ostatni
Kurde, spadł Huggy Wuggy.
oka.
Help mi ktoś tu napisał. Taka koszulka Huggy'ego Wuggy'ego, ale już jej nie ma. Ktoś napisał tu help me, dobra. Już nie mamy jak... O, była znów koszulka. Ło! Co on robi? Ała! <laughs> A ty żyjesz?
Chcę tak żyje.
A, to są checkpointy. Ej, ładna animacja. Przyznam.
A, byłem na ostatnim.
Przecież jak to przejść? Halo?
Au, o co chodzi?
Musi...
No jak ja mam to przejść? Halo, policja.
To jest nienormalne, tego się nie da przejść. Jak nie, jak nie tam doskoczysz, to jeszcze głowa ci na twarz leci.
Da się, da się, da się, da się. Żyję.
Proszę mnie zostawić, wy wariaty jedne.
Nie, byłem przy ostatnim. Przecież to jest niemożliwe. O!
Jest, przeszłem. Czekam na ciebie.
No przecież to mnie...
Skacz. Dawaj, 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 dawaj. Uważaj, dobrze. I tu musisz do końca i do końca. Tu nic nie wyleci.
Uff, e, nie był... To błąd. Ja nie chcę tu wchodzić.
Ja tu nie wyjdę.
Dobra. O! Weszłem. Nie!
Złapał
Eee, pomocy!
nasz koniec, Adam.
O, nie.
Ja tu chcę wyskoczyć.
Ja żyję.
Dobra, on ma coś, on ma coś z mózgiem, on to źle zrobił.
A, wyskoczyłem!
Ta, to nie leci do lawy.
O nie, ale tu nie ma checkpointa. Czy ja nie dostałam tam... Ja, Eryk, tam nie dostałam checkpointa. Gra się zbugowała, nie dostałam checkpointa.
Ja dostałem. Ja w ogóle dostałem checkpointa nawet tu w lawie. Ja tam doskoczyłem, tylko coś się zbugowało i po prostu zginąłem.
Jezus, poczekasz na mnie?
No poczekam. Mhm. W ogóle mi jeden level samo przeszło.
Jak?
No czekam, czekam. W ogóle dziwna sprawa ci powiem.
Dwa?
Hop.
Nie no, to Eryk to jest dziwny.
A nie, ja tu po prostu doskoczyłem. Zobaczę do ciebie tam do góry. Już zjeżdżasz?
Chodzę. Wow! O, zimno. Ciepło tu troszkę. E, coraz cieplej.
O,
O, cześć. Dalej nie mam checkpointa. A to trzeba tam doskoczyć chyba, żeby mieć checkpointa. Tak, tak. To się zapadnie, sto procent. Na końcu się zapadnie jedno z tych. Przecież to jest prawie niemożliwy parkour.
ja tu już doskoczyłem, to już dawno robiłem. Poczekasz na mnie, bo źle sobie wskoczyłem i teraz tu wskoczyć nie mogę.
No tu będzie.
O.
This way. Co ja mam kliknąć to? Masz podgląda, Eryk. Sobie kamerę. Co mam tu kliknąć? Nie da się. Przecież
Co?
da się doskoczyć.
Co się stało?
Da się do... Lawa się podnosi. Szybko, no da się po prostu doskoczyć normalnie.
No to Adam mi to długo zejdzie.
Aha, spadłem.
Patrz, robisz tak.
Ja tam muszę cię tu zostawić, jest exit.
Co?
Czekam na ciebie, kolego.
Ej, ale ty mówiłeś, że niby nie przeszłeś, ja spadłem.
Czekam na ciebie, kolego mój. Musisz po tej... O właśnie.
Ale wiesz, że ja to zrobiłem bez tej drabinki? Nie wiem jak, ale jakoś zrobiłem. Exit. Nie wierzę, że to jest exit.
On kłamie. A exit jednak. To ja biegnę. Chyba ja biegnę do lasu, ja na pewno drogą nie biegnę.
Nie.
Cia...
Skasił się światła?
On tu będzie, nie mówcie. On mi gdzieś za chwilę na twarz. On tu jest! Pomocy!
Ja i tak uciekam, ja i tak uciekam, ja i tak uciekam. No dlaczego on jest taki szybki? Przeżyłeś?
Tak, bo on się od drzewa walił. Chyba trzeba, trzeba tak go porobić, żeby on gonił i w drzewa od razu walił. Trzeba go obrócić, żeby chodził za tobą. Wali się w te drzewo, wali!
No przecież on jest za szybki.
No i właśnie to jest najgorsze, trzeba go jakoś wziąć, żeby on od
Ej, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Eryk? Dobra, idę z tobą, idę z tobą.
Dalej tutaj. Chodź tu, świrze, czekam na ciebie. O, ja go tu o drzewo walę, no. Ho, ho. Czemu? Ja, za, ja mi się udało jakoś go o drzewo, tak żeby wszedł w drzewo, ale uwolnił się.
Poczekaj na nie, poczekaj, poczekasz? O,
Mam jakiś pomysł na niego. Próbuję go coś gdzieś tutaj zaplątać.
o nie, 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 nie. Zapląta się, zapląta się. Dobra, łatwo.
No nie no. To jest niemożliwe.
Jestem na końcu. Uciekłem. Jest. Uciekłem.
Jak? Gdzie? Którym sposobem?
Nie wiem, jakoś uciekłem. Jezus. Nie wiem jak. Ja ci kręcę. O nie. Oj, działają to te. Pójść ci pomóc?
Ja nie wiem, gdzie tu wyjść. No.
Co?
Przez ciebie i teraz... Przez ciebie nie weszłam.
Dlaczego?
No bo mnie zablokowały.
A to wiem, co ci zrobię. Wiem, co ci zrobię. Zrobię ci tak most do góry. Okej? Dasz radę?
No.
Zablokuję go. No leć, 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 ty uciekaj.
Mów mnie złap.
Czekaj, poczekaj tam. Poczekaj tam, okej? Gdzie jesteś? Ej, a ty widzisz ten most, co ja buduję?
Na niego wchodź.
Dobra, chodź. Dobra, chodź, chodź, chodź. Idziesz, chodź po nim. I tutaj na drzewo wejdź. Dasz radę?
Ja nie widzę po takich rzeczach. Przecież robić ładny most.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Dobra, no wiesz co, nie ważne.
Chodź. Dobra, troszkę do góry. Widzisz to?
No mnie zeżarł, no.
Jak?
No właśnie.
Patrz, chodź za mną, chodź za mną, pokażę ci, jak to zrobić.
No.
Chodź.
Dobra.
Chodź, idziesz tutaj. Tutaj idziesz. A jak go spotkasz, zablokuj go tu tak o drzewo. Tutaj tak o drzewo. I uciekaj tutaj i on będzie się blokował dalej to drzewo. O. Dawaj.
No lecimy, lecimy, jest, tu mam kartony, uciekłem wreszcie.
I sprawdźmy jakie... Dobra, jechu, możemy się Eryk znów pohuśtać. Chodź. Chodź do mnie.
Nie będzie, już nie będzie z nas robił sobie pizzy. Dobra, my, my się żegnamy.
Nie, jeszcze się pokręcimy, co ty? Chodź.
My się żegnamy.
Nie, chodź, chodź.
Pa.
Chodź jeszcze.
My się żegnamy, ja się żegnam, pa.
Nie. No okej, ale chodź do tego.
Adam, mamy dodatkowy.
Okej, no to widzowie, ja się z wami żegnam. I cześć!